I wchodzimy w nowy temat, czyli w, no może nie tyle w nowym temat, co zastanowimy się teraz, jak wpływają wartości rezystancji na wyniki pomiarów rezystancji wewnętrznych przyrządów. No i mamy zadanie jeden sześćdziesiąt cztery, dwa układy A, B. Pierwszy układ to jest układ do pomiaru rezystancji z poprawką na woltomierz, a drugi to będzie z poprawką na amperomierz. Albo odwrotnie, jakoś tak, ale to zaraz nam wszystko wyjdzie w wynikach, w obliczeniach, sami zobaczycie. No i liczymy, czyli po pierwsze zaczniemy sobie od wartości przybliżonej tej rezystancji, czyli mamy te dwa schematy. O co chodzi z tą wartością przybliżoną rezystancji? Jeżeli chodzi o schemat A, schemat A, wartość przybliżona rezystancji to jest po prostu, yy, miała być przybliżona wartość rezystancji, czyli rezystancja to jest po prostu napięcie do prądu, czyli jedziemy po wskazaniach mierników. W przypadku podpunktu B jest ten sam temat, czyli znowu ta wartość przybliżona rezystancji to będzie po prostu wartość prądu, bo wtedy w przypadku podpunktu B pomijamy, pomijamy upływ prądu tutaj w stronę tego woltomierza. Zakładamy, że rezystancja woltomierza dąży do nieskończoności, czyli nie mamy strat natężenia tutaj w tej gałęzi z woltomierzem. Czyli będzie podobnie, czyli U B, U B przez I B. No i liczymy, nie? Czyli mamy, tu mamy sto i pół przez pół, a tu mamy, czyli w podpunkcie B, mamy sto przez pięćset zero. pięćset pięć. Kawałek kalkulatora jest potrzebny. Tu otrzymujemy w przypadku pierwszego pomiaru dwieście jeden, oczywiście rezystancja w ohmach. W przypadku drugiego pomiaru otrzymamy sto dziewięćdziesiąt osiem ohm i teraz, jak widzicie, mamy rozbieżności. Mimo że mierzyliśmy prąd płynący w obwodzie i napięcie, teoretycznie na na właśnie tym rezystorze, mamy rozbieżność między tymi naszymi obliczeniami. Co w takim razie się robi? To znaczy trzeba uwzględnić w naszych pomiarach rezystancje wewnętrzne, zgodnie tutaj z treścią tego, tego zadania. Tu mamy schemat A, jeszcze raz przypomnę, żebyśmy widzieli cały czas, i tu mamy schemat B. Jeżeli chodzi o ten schemat <clears throat> A, jak to wygląda i tak dalej. Spadek napięcia, który wskazuje woltomierz, to jest ten sto i pół wolta, no ale my musimy teraz uwzględnić rezystancję, która się znajduje tu i która się znajduje też tu. Jeżeli my uwzględnimy, że ten woltomierz pokazuje nam spadek napięcia na rezystancji wewnętrznej amperomierza i na rezystancji R zero, będziemy w stanie zapisać prawo Kirchhoff, przepraszam, prawo Ohma, czyli I A to się równa wskazanie woltomierza, czyli U V przez, uwzględniamy wtedy rezystancję te obie, czyli mamy rezystancję R A szeregowo połączoną z rezystancją R O. Wskazanie woltomierza, przepraszam, amperomierza, oj, dzisiaj coś, coś ciężko z tymi zadaniami. Wskazanie woltomierza w przypadku tego podpunktu A to było w przypadku miało być wskazanie amperomierza. Czyli mieliśmy pół ampera, pół ampera to się równa, wskazanie woltomierza to było sto i pół przez rezystancję amperomierza, czyli ta rezystancja wewnętrzna to jest jeden, R zero będziemy się starali policzyć. To może już dokończmy, żeby nie było. Czyli pół razy jeden dodać R zero to się równa sto i pół. Dzielimy przez pół i przenosimy jedynkę na drugą stronę. R zero zatem otrzymujemy, że jest to sto, tak, przez pół odjąć jeden. To działanie sto i pół przez sto i pięć dziesiątych przez pół już było wykonane i to było dwieście jeden. Teraz mamy zatem jeszcze tylko odjąć jeden, czyli mamy dwieście, dwieście jeden odjąć jeden, czyli to nam daje dwieście.
To jest jedno wskazanie, znaczy nie tyle wskazanie, tylko to jest obliczenie rezystancji rzeczywistej z poprawką na amperomierz, czyli z poprawką na amperomierz ze względu na to, że uwzględniliśmy właśnie rezystancję wewnętrzną amperomierza. Jedziemy dalej, czyli wracamy się do schematu B. Błędami zajmiemy się już na samym końcu. Wracamy do schematu B. Do schematu B, do schematu B. W momencie, kiedy mamy schemat B, tu też mamy oczywiście rezystancję i tu też mamy rezystancję. Tu mamy rezystancję amperomierza, tu mamy rezystancję woltomierza, tak jak było w poprzednim przypadku. Tu była rezystancja woltomierza. Co się okazuje? Jeżeli my uwzględnimy to, tą gałąź, tutaj z tym woltomierzem, to tu otrzymamy jakiś prąd I V. Ten prąd I V to będzie po prostu iloczyn, a może bardziej iloraz, iloraz wskazania woltomierza do rezystancji właśnie woltomierza. Czyli prąd płynący w tej, w tej gałęzi z woltomierzem to jest to U B, czyli wskazanie woltomierza w przypadku tego podpunktu B przez R V, czyli przez rezystancję wewnętrzną woltomierza. To się równa, czyli mamy sto przez dwadzieścia razy dziesięć do trzeciej, to jest pięć tysięcznych ampera albo pięć miliamper, to już zależy kto i co tam liczy. Jeżeli my teraz uwzględnimy to w naszych obliczeniach, to znaczy weźmiemy i zastanowimy się, co się dzieje tutaj, tak, czyli w tym węźle na górze, yy, okaże się, że prąd, który nam płynie przez to nasze obciążenie, czyli ten prąd I zero, yy, to jest równy prąd wskazaniu amperomierza, czyli I zero, jeszcze tu wcisnę I zero, to się równa wskazaniu amperomierza odjąć tę stratę, że tak powiem, yy, która będzie płynęła w gałęzi z woltomierzem. Więc wskazanie amperomierza w przypadku, tylko to jest I B w zadaniu, czyli to jest wskazanie, wskazanie wartości amperomierza w podpunkcie tym B było zero przecinek pięćset pięć. Jeżeli ja teraz odejmę to, co poszło, że tak powiem, w amperomierz, w woltomierz, yy, czyli ten, ten I V, no to otrzymam tyle, czyli to będzie pół ampera.
Pół ampera. I teraz wskazanie woltomierza w podpunkcie, podpunkcie B, no to było jakieś tam U B przez I zero, bo uwzględniamy tą stratę wynikającą z tej gałęzi z woltomierzem jeszcze raz. Yy, czyli mamy sto przez pół. sto przez pół, czyli mamy sześć. Yy, oczywiście. Yy, no i co się okazało? Okazało się, że jeżeli policzymy i uwzględnimy w naszym zadaniu i stratę wynikającą z amperomierza i błąd w ogóle, nie, nie tyle stratę, może trochę zły dobór słów, czyli błąd wynikający z pomiaru amperomierzem i błąd wynikający z pomiaru z poprawką właśnie na woltomierz, no to te rezystancje są takie same. No to teraz już tylko kwestia błędów. Błąd względny procentowy, błąd względny procentowy. W takim szybkim, w takim bardzo szybkim liczeniu to jest ta wartość yy, przybliżona, odjąć wartość rzeczywista. Tu czasami się jeszcze pojawia we wzorze, yy, we wzorach, zależy jakich, tu sobie zrobimy ten błąd procentowy od razu. Czasami się w tych wzorach pojawia wartość bezwzględna, bo to różnie z tymi błędami. Czasami ta różnica wyjdzie właśnie dodatnia, czasami wyjdzie ta różnica ujemna i odniesiona do wartości rzeczywistej. Ponieważ mamy procentowy, to będzie jeszcze razy sto i to będzie pół procenta. I podobnie mamy w przypadku drugiego pomiaru, z tym, że tutaj mieliśmy dwieście, ale odjąć sto dziewięćdziesiąt osiem przez dwieście, również razy sto procent, jeżeli ten błąd od razu chcemy podać w procentach. I tu mamy jeden procent. Z tego co pamiętam i kojarzę, to odpowiedzi się nieco różnią względem tego, co jest w książce, ale najprawdopodobniej wynika to z zaokrąglenia tej rezystancji tutaj, tej rezystancji R zero.
No ale jakoś tak to mniej więcej powinno wyglądać. Sorry za bardzo węzłowate jakieś dzisiaj rozwiązanie. Mam nadzieję, że jest to względnie jasne. Popatrzcie sobie jeszcze raz, prześledźcie. No i co? Będziemy powoli zaczynać temat R L C szeregowych, równoległych i takich tam. Trzymajcie się, cześć.